Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku na kanale Przybrzeg, w którym nauczycie się, jak być dyżurnym ruchu w SimRail. Dzisiaj nauczymy się urządzeń komputerowych, wszystko będzie podzielone na kilka poziomów. Poziom jeden posterunek Biała Rawska, są tu tylko dwa tory oraz rozjazd, który pozwala przejechać z jednego na drugi. Tutaj musimy tylko podawać przebieg pociągom. Tutaj warto powiedzieć, że każdy komputerowy posterunek ruchu jest podzielony na części. Część komunikacyjną, czyli tą z tym pulpitem, który ma przyciski przyciski. Jeśli lampka świeci się na fioletowo, to oznacza, że ten posterunek to jest bot. Jeśli jednak świeci się na biało, to oznacza to, że ten posterunek to człowiek. Aby się komunikować z innymi posterunkami lub stacjami, musimy kliknąć na przycisk z nazwą posterunku, który nas interesuje, i wybrać rzecz, którą chcemy napisać. Jeśli posterunek jest człowiekiem, to możemy również pisać swoimi słowami. Oraz część komputerową, ma ona dwa komputery. Komputer z rozkładem jazdy i komputer główny. Komputer z rozkładem jazdy służy do sprawdzania, czy pociąg jest osobowy czy towarowy, jak i również do sprawdzania, kiedy pociąg odjeżdża, na jakim peronie i przy jakim torze się zatrzymuje oraz w jakim kierunku jedzie. Komputer główny służy do przestawiania rozjazdów oraz dawania przebiegu. Jednak na komputerze są też kolory, co one oznaczają? Kolor szary to jest tor, na którym się nic nie dzieje. Kolor żółty to rozjazd lub inna rzecz, która jest zablokowana. Kolor zielony to przebieg pociągu. Kolor czerwony to sam pociąg. Aby przestawić rozjazdy, robimy coś takiego. A żeby odprawić pociąg, robimy coś takiego. Na początku zaznaczamy pierwszy semafor, a potem drugi i tak nam wychodzi odcinek, w którym pociąg może jechać. Oczywiście potem musimy poinformować inne posterunki o tym, że odjechał pociąg.
A teraz, skoro już umiemy odprawiać pociągi i zmieniać rozjazdy, pora na poziom drugi. Dąbrowa Górnicza. Tutaj po prostu do tego wszystkiego dochodzi peron, przy którym zatrzymują się wszystkie pociągi. Oraz mamy tu jeszcze przejście przez tory z rogatkami. Aby zamknąć przejścia, robimy coś takiego. A teraz warto się dowiedzieć, jak dawać sygnał zastępczy. Dajemy go wtedy, kiedy system nie chce dać przebiegu. Lub nie jesteśmy pewni, czy rozjazd jest dobrze ustawiony. No dobra, a teraz pora na Katowice Zawodzie, czyli nasz poziom trzeci. Tutaj jest to samo co na innych posterunkach, tylko jest tego więcej. Zamiast jednego peronu są one dwa, ale zatrzymują się tylko osobowe. Zamiast jednej linii kolejowej dwie. Jednak najwięcej jest tutaj ruchu. Co dwa minuty jest tu jakiś pociąg. No i tutaj się przydaje rozkład jazdy, bo mamy tutaj przecież dwie linie kolejowe. Jeśli opanujemy Katowice Zawodzie, to możemy uznać, że zrozumieliśmy już nastawnie komputerowe, bo przecież jest ich więcej. Biała Rawska, Dąbrowa Górnicza, Góra Włodowska, Grodzisk Mazowiecki, Katowice Zawodzie, Knapówka, Korytów, Łazy, Olszamowice, Pilchowice, Pruszków, Psary, Sosnowiec Główny, Sosnowiec Południowy, Strzałki, Szelgi, Włoszczowa Północ i Tunel. To są wszystkie posterunki komputerowe, te łatwe i te trudne. Mam nadzieję, że już teraz będziecie wiedzieli, jak je obsługiwać.
Zostawcie łapki w górę, lajka i suba, jak i możecie napisać komentarz, bo już szykuję odcinek o nastawniach kostkowych. Do następnego odcinka i miłej służby.